Zaczniemy od spokojnego marszu w miejscu. Ramiona wzdłuż ciała swobodnie. Sprawdźcie, żeby sylwetka była jak najbardziej wyprostowana. I takie lekkie krążenia barków, żeby rozruszać górną część ciała powoli, spokojnym ruchem. Starajcie się tym razem trzymać ramiona blisko siebie, tak aby był ruch tylko i wyłącznie barków. Rozciągam przede wszystkim klatkę piersiową. W ten sposób też pracują mięśnie pleców, szczególnie górna część. Spróbujmy to samo w przeciwnym kierunku. Osoby, które mają zaokrąglone plecy, mają skłonności do garbienia się, starajcie się, żeby nie pogłębiać tej wady, tylko bardziej pracować ramionami, a reszta, która ma prawidłową postawę, może te plecy zaokrąglić. I jeszcze jeden raz. Unosimy ramiona. Osoby z wysokim ciśnieniem z ugiętymi łokciami. Osoby bez problemu z ciśnieniem wysoko nad głową. Wdech i powoli wydech. Powolny ruch, swobodny. Chciałabym, żebyśmy wszyscy ukończyli to wyzwanie razem, więc proszę, piszcie komentarze i motywujcie innych do działania. Piszcie, jakie wy czujecie efekty po tych ćwiczeniach. Niech zobaczą, niech się zmotywują, bo można pomyśleć, a co tu się może zadziać w te piętnaście dni. Dłonie mamy skierowane na zewnątrz i takim szerokim łukiem aż nad głową. Znowu oczywiście osoby z wysokim ciśnieniem tylko do wysokości klatki piersiowej. Szeroko, dłonie skierowane do przodu, tu do góry, do góry i teraz uginamy łokcie. Poprawiamy naszą postawę, rozciągamy mięśnie klatki piersiowej, ale również angażujemy do pracy nasze stawy, łokcie i barki. Poprawiamy tutaj mobilność właśnie tej części naszego ciała. Super, teraz dwa kroki do boku, mniejsze lub większe, w zależności od tego, ile macie miejsca i na ile czujecie się pewnie w tym ruchu do boku, bo na początku, jeżeli ktoś się mało rusza albo miał jakieś problemy, jest po jakiejś operacji, ten zakres ruchu jest mniejszy, nie czuje się tak pewnie na własnych nogach, to mniejszy ruch. Kolejny krok, którego nie robimy, to krok do tyłu, więc może być tylko odstawienie nogi. Może być jeden krok, mogą być dwa.
Dowolnie. Możecie dołączać stopę, dopiero krok lub wykonywać płynny ruch. Wszystko zależy od tego, jaką macie równowagę i przede wszystkim, jak pewnie czujecie się w tym ruchu do tyłu. Jeżeli no nie za bardzo, nie jestem przekonany czy przekonana, to można to zrobić przy ścianie, powolutku. Gwarantuję Wam, że z, z czasem, kiedy będziecie wykonywać ćwiczenia regularnie, poczujecie tą różnicę, że ruch robi się łatwiejszy i jesteście bardziej pewni siebie, żeby chodzić w różnych kierunkach. Do tyłu i do boku. Do tyłu jest najtrudniej. Wracamy do naszego marszu. Teraz trzymamy przedramiona blisko siebie i wykonujemy okręgi przed ramionami tylko. Pracują same przedramiona, czyli łokcie. Tu w tym ruchu zakres ruchu jest zestawu łokciowego, więc tu poprawiamy mobilność. Osoby, które cierpią na łokieć tenisisty, to ćwiczenie jest doskonałe. Z tym, że oczywiście wy będziecie mieć ograniczony ruch, więc dopasować zakres ruchu do siebie. Spróbujmy w drugą stronę. To jest tylko związane z tym, że ruch jest ograniczony, mięśnie są przykurczone i no stąd się bolą, biorą najczęściej właśnie bóle, które potem ciężko zdiagnozować. I teraz nasze dłonie, czyli jaki staw teraz pracuje? Nadgarstek, dokładnie. Parę ruchów w jedną stronę, parę w drugą. Jeżeli komuś przeszkadza maszerowanie, możecie to wykonywać w pozycji stojącej, nie ma problemu, ale wiem, że są osoby, które bez problemu łączą ruch dolnej i górnej części ciała. Dodatkowo jeszcze możemy, jak ja to nazywam, z jedną dłonią trochę szybciej, w drugą stronę. Dalej maszerujemy. Teraz ruch w stawie barkowym. Znowu ktoś może mieć już tutaj ten bark bardzo ograniczony, więc trzymacie ramię niżej, wykonujecie na tyle, ile możecie, na tyle, ile czujecie, że jest to komfortowe dla Was. Jakikolwiek dyskomfort, a nie daj Boże ból, jest po prostu oznaką z organizmu, że próbujecie za dużo. Ruch jest ok, ale zakres ruchu jest zbyt duży, więc zmniejszcie. Jeżeli dalej występuje ból, no to zrezygnujcie z tego ćwiczenia. Zmieniamy kierunek. Tu nie tylko poprawiamy zakres ruchu i wzmacniamy bark, ale również mięśnie ramienia. Wbrew pozorom ta ręka zaczyna ważyć teraz już, tak? Po kilku powtórzeniach. I zmieniamy stronę. Możecie zacząć od takich mniejszych.
Zrobić większe koła. Zakreślamy, zmieniamy kierunek. Jeżeli czujecie jakiekolwiek chrobotanie, chrzeszczenie w barku, ale nie ma przy tym bólu, to są normalne dźwięki, które wydają nasze stawy. Szczególnie teraz w sezonie jesienno-zimowym, kiedy na dworze jest chłodniej, no to te mięśnie nie są tak naoliwione, powiedzmy. Unosimy barki i powoli opuszczamy. I znowu unosimy i opuszczamy. Jeszcze dwa razy. A ostatni raz. Do dalszej części będziemy potrzebować krzesła. Może być sofa, może być fotel. Ja też sama nie mam, więc używamy co mamy. Stoimy przed krzesłem i będziemy unosić nogę na tyle, ile dajecie radę. Chciałabym, żeby noga była jak najbardziej wyprostowana w kolanie. Oczywiście, jeżeli poczujecie, że unosicie biodro, to znaczy, że noga nie może być całkiem wyprostowana, więc niech będzie lekko ugięta. Wdech, stopa na podłodze. Wydech, unosimy. Jeszcze raz wdech i wydech. Zmieniamy stronę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia, kto może. Wdech, stopa na podłodze, wydech. Unosimy na wysokość, która na razie jest osiągalna. Teraz chciałam, żebyście mieli oparcie przed sobą. Wyobraźcie sobie, że tu to jest moje krzesło i tu mam przed sobą oparcie, więc mogę sobie oprzeć dłonie na oparciu i odsuwacie się na tyle, aż wyprostujecie ramiona, czyli na odległość ramion. Zobaczcie, od razu uginam kolana. Teraz ustawiamy stopy szerzej, tak na szerokość naszych barków, może nawet szerzej. I próbujecie wyprostować plecy, czyli z wdechem, bardziej sylwetka wyprostowana, z wydechem czujemy, że jest to ruch z bioder. Pamiętacie tą naszą miskę? Biodra w pozycji pionowej i teraz będziemy je przechylać do przodu, tak żebyście czuli rozciąganie tylnej części uda, pośladków i odcinka lędźwiowego. A przez to, że trzymamy dłonie na oparciu, to również rozciągamy przednią część ciała, naszą klatkę piersiową, ramiona. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Do pozycji pionowej. Ok. Usiądziemy na krześle. Przypilnować, żebym miała stopy w kadrze, bo niektóre ćwiczenia nie było widać moich stóp do końca. Także mam nadzieję, że teraz jest ok. Unosimy nasze palce i wciskamy je w podłogę albo na przemian prawa, lewa noga.
Kto już wprawiony, ma dobrą koordynację ruchową, to może też dodać ruch ramion. Wdech i wydech. Sprawdzajcie, żeby siedzieć w pozycji jak najbardziej wyprostowanej. Barki, łopatki ściągnięte do tyłu. Wdech i wydech. Im wyżej unosicie palce u stopy, tym mocniej pracują przednie mięśnie nogi. Super. Ustawimy stopy szerzej i unosimy pięty, wciskamy wdech i wydech. Tu będę przypominać kolana. Jeśli są bliżej środka niż stopy, to korygujemy. Ustawcie stopy tam, jak, gdzie, gdzie jest zakres kolan, nie szerzej. Same pięty, wdech i wydech. I znowu możecie połączyć ruch z ramionami, ale jeżeli dla kogoś jest zbyt dużo się tu dzieje, bo może mam świadomość tego, to swobodnie dłonie na nogach, na kolanach. I proszę się nie stresować, o nie wychodzi mi, to za trudne ćwiczenie. Na razie, ale na kanale też są osoby, które już ze mną wiele lat ćwiczą i wiem, że to zrobią i nie chcę też takich tutaj ograniczać. Ale cały czas to są proste ćwiczenia, nie wymagające zbyt dużego wysiłku, dlatego możemy je wykonywać codziennie. I jeszcze raz wdech i wydech. Super. Teraz skłon do przodu. To jest naprawdę zbawienny ruch dla naszego kręgosłupa, dla naszych pleców, bioder. Pod warunkiem, że pamiętacie, ruch jest z bioder, plecy są ładnie wyprostowane, kręgosłup w linii prostej i łokcie do tyłu. I ciekawa jestem, czy ci, którzy już ze mną ćwiczą od początku, czują tutaj różnicę. Napiszcie w komentarzach, niech inni też to zobaczą. Bądźcie żywym dowodem na to, że takie proste, banalnie wyglądające ćwiczenia rzeczywiście przynoszą efekty. Ja to wiem, wy to wiecie, ale niektórzy są bardzo sceptyczni.
Ustawimy stopy i kolana jak najbliżej siebie i unosimy na przemian pięty i palce lub na przemian. Jedna stopa na pięcie, druga na palcach. A my tu możemy też przy okazji wykonać ruch ramion. Ale mówię, to już jest dodatkowe dla tych, którzy mają tą koordynację bardzo dobrą. A jeżeli nie, to widzicie, dokąd możecie dojść, jeżeli będziecie ćwiczyć regularnie. Takie ćwiczenia właśnie, w których wykonujemy inny ruch, czy to prawą i lewą stronę, czy właśnie górna, dolna część ciała, jest bardzo ważna, bo nasze ciało wtedy w sytuacjach takich jakichś gwałtownego ruchu szybciej reaguje. Świetnie, teraz dłonie mamy razem i będziemy wykonywać takie kółeczka. Rozgrzewamy nasze dłonie. Lekko, nie trzyjcie jakoś zbyt mocno. Delikatnie po prostu pocieramy jedna drugą taki okrąg. I możecie unosić przy okazji dłonie i opuszczać. Ale starajcie się, żeby palce dłoni były skierowane cały czas do góry. Nie róbcie tak w ten sposób, tylko jak najbardziej pionowo trzymamy nasze przedramiona. Wtedy pracują barki i łokcie. A również nadgarstki, ale bardziej łokcie i barki. Zmieniamy kierunek. Zawsze w jedną stronę będzie łatwiej. Tak po prostu jest. Ale my zawsze próbujemy w oba kierunki. Świetnie. Palce razem na ile, tyle, ile możecie. Zdaję sobie sprawę, że jak są przykurcze, to może być taka odległość między dłońmi, ale to się będzie poprawiało. I zwiększamy tą odległość, łokcie na zewnątrz. Tu jak widzicie próbujemy stworzyć linię prostą, łokieć i nasz nadgarstek i powoli łączymy na tyle, ile możecie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Sylwetka wyprostowana. Dalej siedzicie na krześle, więc jest wygodniej trzymać tą pozycję prawidłową. Jeszcze dwa razy. Super! Przebijamy naszą wirtualną piątkę.